It's not for training and we're getting started. It's on, you know. And we wanna see you whip and shout it. We rock, you roll. Jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we're gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, do the weekend whip. It's not for training and we're getting started.
It's time for training and we're getting started. It's on, you know. And we wanna see you whip and shout it. We rock,
you roll. They say go slow, and everything just stands so still. Stands so still, stands so still. We say go, go. You're gonna see us ripping to a just. Jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we're gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, do the weekend whip.
Cześć, z tej strony Hubster dwa tysiące, no i dzisiaj mam dla Was zestaw serii Lego Ninjago Pustynna Błyskawica. Zestaw pochodzi z roku dwa tysiące siedemnastego i zawiera dwieście jeden elementów. No i żeby nie było tylko o tym zestawie, to mam dla Was jeszcze taki oto magazyn z Ninjago Ostrza Czasu. Tutaj mamy jednego z tych wojowników, innego od tych tutaj, co mamy w zestawie, to wam go bliżej pokażę. No i pełno komiksów. Fajne tutaj plakaty. I pełno też łamigłówek. No nie mogę otworzyć. Dobra. No i tutaj mamy tego naszego wojownika. Dajcie mi chwilę, ja go złożę tylko i widzimy się zaraz.
No i skończony. Dobra. Teraz pora zająć się zestawem. No i zestaw ten pojawił się w jednym z odcinków Lego Ninjago, kiedy właśnie pojawiło się te niebieskie ostrze czasu i porwali matkę Jaya. A właśnie ten generał mu porwał. Dobra, zajmiemy się najpierw omawianiem pojazdów, czyli główną atrakcją w tym zestawie, oprócz figurek. No to zaczynamy sobie od pojazdu Jaya, czyli pustynnej błyskawicy. Prezentuje się ona w taki oto sposób. Wyczepię figurkę, żeby nie przeszkadzała. No a jeszcze i rączka. Zestaw prezentuje się tak. Ten pojazd. Ma on tutaj z boku naklejony symbol naszego mistrza piorunów, błyskawic. A tutaj z drugiej strony mamy jakiś chiński napis. No i z przodu mamy elementy strzelające. O, tak właśnie strzelają. No i z przodu też mamy taką niebieską szybkę. Z tyłu mamy dwie katany. Takie złote. No i możemy zrobić tak jak w filmie, dodać hiperprędkości tej błyskawicy.
Prędkość błyskawiczna!
A robimy to w łatwy sposób, wystarczy podnieść oba te skrzydełka i zamienić, o. A przy okazji, jak jest podniesione, to wam pokażę, co się kryje pod spodem. Cały silnik pewnie tego motoru. Tak się prezentuje. Są to oczywiście naklejki. No i z tymi błyskawicami prezentuje się już tak. No i teraz widać, jak szybko jeździ. Tak szybko, że nawet ostrze czasu go nie powstrzymało w filmie.
Dobra. I mamy jeszcze drugi pojazd tych naszych przeciwników. On prezentuje się już w taki oto sposób. Zamiast kół mam gąsienicę. Figurka tutaj stoi kierując. No i nie mamy żadnej kierownicy, żeby tym sterować. Ale oni nie sterowali tym kierownicą. Tymi pojazdami kierownicą nie sterowali, tylko za pomocą myśli. No bo tutaj w środku były węże tego pojazdu. Tak jak mamy tutaj w zestawie dodatkowe. Tutaj nawet widać przez naklejki, że wychodzą dwa węże, a tutaj dwa kolejne, że wychodzą. Z przodu też widać, że węże jakieś są. Tutaj takie czerwone, fajny element. No i z przodu są dwa takie ostrza. A nawet trochę ten pojazd przypomina te ostrze czasu. Delikatnie, ale przypomina. No i ten pojazd pojawił się, kiedy atakowali nasi wojownicy świątynię, by odzy- odzyskać właśnie te ostrze czasu. A bardziej to atakowali tę świątynię Crux i Acronix. I w zestawie mamy trzy minifigurki plus ta z tej gazetki. I zacznijmy sobie omawianie od lewej strony. I mamy tutaj jednego z dwóch, bo jeszcze tutaj jest drugi, wojowników Cynobru. Prezentuje się on w taki oto sposób. No i on ma taki garnek na głowie, taki hełm. Taki sam ma tutaj ten jego kolega. Tutaj widać węże wysuwające język, a z przodu też ma takiego węża. No i tutaj widać węża wychodzącego spod zbroi i na środku jest symbol tych właśnie mistrzów czasu. Z tyłu prezentuje się w taki oto sposób, widać wściekłego węża, który atakuje. Alternatywny wyraz twarzy dla tego węża. No ciekawy ten wyraz twarzy. No i jak zdejmiemy mu ten hełm, no to się rozpadały te ci przeciwnicy, albo wystarczyło ich tam po prostu uderzyć. Oni się rozpadali i mogli się złożyć na nowo za pomocą tych węży.
Czy mi się wydaje, czy nie doceniliśmy przeciwnika?
Wszystko na to wskazuje.
Albo złożyć się w nieco większego, który walczył na przykład z Niją.
Dobra, tego nie przewidziałam.
Kolejną minifigurką w tym zestawie jest generał, a bardziej to komandor Blank. I był to jeden z trzech tych wojowników, co potrafił mówić i komunikować się z tymi, wydawać rozkazy tym żołnierzom.
Ninja za bardzo się wtrąca. Marsz na dół i zniszczyć dzieciaka.
Jako broń wygląda w taki oto sposób. Jest to taki topór z fajnym elementem węża na górze. On sam prezentuje się w taki oto sposób. No i on był pomarańczowym takim żołnierzem, a bardziej to generałem. Właśnie tym się wyróżniał. Tak samo jak i drugi generał, yy, yy, którego tam będzie recenzja w kolejnym odcinku. No i tak, poza tym toporem to ci, to ten generał miał jeszcze tutaj zbroję z fajnymi takimi naramiennikami, z wężami. Z tyłu mamy możliwość podczepienia czegoś i alternatywny wyraz twarzy dla tego generała to jest taki. Może to jest wyraz twarzy, kiedy komunikowali się z żołnierzami. No i on w przeciwieństwie do innych żołnierzy ma on z hełmu wystające pomarańczowe węże. No i bez swojej zbroi, o, ciężko schodzi. Prezentuje się już tak. Widać u niego dwa takie węże atakujące się. No i z tyłu widać dokładnie to samo. No i oni za inteligentni to nie byli, ale w ciężkich sytuacjach dwójka tych generałów potrafiło ze sobą współpracować,
I co my teraz powiemy władcom czasu?
Że oślepił nas blask pustyni?
Wiesz, to nawet nie takie złe. Tak, tego się trzymajmy.
żeby na przykład uniknąć kary.
Jak na przykład kiedy stracili właśnie te ostrze czasu. Kolejną minifigurką w tym zestawie jest Jay. Prezentuje się on w taki oto sposób. Ma on tutaj jako swoje wyposażenie niebieskie ostrze czasu, które potrafiło spowolnić czas.
A dokąd to wam tak śpieszno?
Niezły strzał!
A to mój pierwszy raz.
Patrz, jak to się robi!
Miałeś farta.
Wystrzeliwało bańkę i wszystko, co się w środku znajdowało, było spowolnione. No i on sam prezentuje się w taki oto sposób. Fajne tutaj nadruki. Alternatywny wyraz twarzy to jest takie, o, przerażenie, jak widać. No i jak dobrze pamiętam, ta figurka Jaya to jest jedyna, która miała nadrukowane alternatywne wyrazy twarzy. No i one zdecydowanie różniły się od tych, co były w innych zestawach. Fajna minifigurka, z przodu ma tą kałamarnicę z piorunami, jego symbol, a z tyłu prezentuje się tak. No i jest to już drugie ostrze czasu. W poprzednim odcinku pokazywałem zielone. No i oprócz tych dwóch był jeszcze pomarańczowy i czerwony. Jeden z nich, z nich, z tych ostrzy czasu chyba czerwony pauzował czas, a pomarańczowy cofał. No i mamy tutaj również wojownika Cynobru, drugiego z tego, z tej gazetki. Jego broń trochę dziwnie wygląda, ale niech już tam będzie. Lepiej by chyba wyglądała, gdyby... O, tak, to by lepiej by wyglądało. Taki topór. Ale dobra. Figurka prezentuje się w taki oto sposób. No to jest dokładnie ta sama, co w ostatnim odcinku. Atak Cynobru, tak ten zestaw się nazywał. Tam gdzieś dam link. No i tam mieliśmy już zielone ostrze czasu. No i bez swojej zbroi. Wygląda tak samo jak ten poprzedni. Tylko u niego ta zbroja uzupełnia te braki, co widać w tym hełmie. Tak więc podsumowując, zestaw jest fajny i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!